nie zdać podstawówki, tak? Nie wyjść z podstawówki. No taka prawda, proszę Państwa. No to idziemy w tym kierunku w niektórych dziedzinach. I teraz, proszę Państwa, druga rzecz. Ochrona zdrowia. Każdy kolejny rząd tylko bardziej centralizuje system. Zamiast prowadzić konkurencyjność, to naprawdę ubezpieczyciele powinni, różni ubezpieczyciele poza NFZ-em powinni bić się o to, żeby nas ubezpieczać, a nie na odwrót, tak? Żebyśmy to my nasze składki im odprowadzali. To jest ich interes. To jest ich interes. To oni mają być u nas petentami po nasze pieniądze, bo to przecież z pieniędzy wszystkich Polaków następuje leczenie, tak? A nie na odwrót. Kolejna sprawa, polityka zagraniczna. Tu naprawdę nie potrzeba cudów. Potrzeba minimum takiej zdrowej asertywności. Podejścia chociażby do tego tematu ukraińskiego, o którym mówimy, tak? Do kwestii relacji międzynarodowych. Potrzeba podejścia takiego, które mówi interes narodowy przede wszystkim. Interes narodowy przede wszystkim. Brak dogmatyzmu w polityce gospodarczej też. Proszę Państwa, może ktoś się śmiać, ale Afryka i Azja czekają na polską gospodarkę. Europocentryzm, który dominuje, jest, nie powiem, że tropem fałszywym. Oczywiście największą wymianę handlową mamy z Niemcami i to się nie zmieni szybko, tak? Jakby potęga niemieckiej gospodarki, nasza struktura o tym decyduje. Ale to nie znaczy, że my nie mamy prowadzić aktywnej polityki handlowej, polityki gospodarczej. My jej nie prowadzimy. My jej nie prowadzimy. Przedsiębiorcy przeszkadzają i biznes przeszkadza rządzącym w stosunkach dyplomatycznych, a nie jest jakimś kołem zamachowym. Kolejna rzecz, no, w tym podejściu do państwa, proszę, 6 zmian PGZ-u, Polskiej Grupy Zbrojeniowej zarządu, przez ostatnie 7 czy 8 lat. Co rok nowy prezes, nowy ten. Jakby państwo polskie musi przejść radykalną reformę. I to reformę strukturalną. To, co robią, to, co obiecywał Jarosław Kaczyński, czyli szarpnięcie cuglami, musi zostać wreszcie zrobione. Tylko nie zrobi się tego, traktując państwo jak dojną krowę. W tym myśleniu, w tym podejściu. Tak jak powiedziałem, w Polsce możemy zrobić ustawę o VAT też na 50 stron. I zrobimy ją, i przygotujemy ją. Nie na 350 stron, jak dzisiaj, tylko taką jak w Estonii. To jest możliwe do zrobienia. Nie trzeba robić takiego nowego ładu, jak zrobił to Morawiecki ze spółką, że przez kilka miesięcy przedsiębiorcy nie wiedzieli nawet, jakie składki, jakie podatki trzeba płacić, księgowe się łapały za głowy, włosy rwały, tak? To można zrobić naprawdę prościej.
I nie będziemy rozdawać laptopów.
Kiedy?
Nie będziemy rozdawać laptopów. To możecie Państwo mieć zagwarantowane, że nie będziemy rozdawać laptopów i nie będziemy robić dopłat do telewizora. Dlaczego? Bo to jest pusty pieniądz wpakowany w gospodarkę, który powoduje inflację. Ale trzeba zadbać, żeby w szkołach był papier toaletowy. Bo dzisiaj rozdawane są laptopy, a w niektórych szkołach brakuje papieru toaletowego. Dlatego, że to jest prezent wyborczy. Zmiana myślenia, proszę Państwa. Ktoś powie, no dobrze, ale rząd PiSu daje 13, 14, 15 emerytura. Czy wy też obiecacie 15, 16, 17? Proszę Państwa, nie. Tylko pamiętajcie, że w tym momencie, jak policzycie sobie wzrost cen za ostatnie 2-3 lata, to ta 14. emerytura tego nie pokryje. Państwo oddajecie ją dwa razy w podatkach na podstawowe produkty spożywcze, które na chleb. A to jest efekt tej polityki gospodarczej.
Mało na podatki.
To jest wyjmowanie złotówki po to, żeby zwrócić państwu 50 groszy.
A najważniejsze jest sprawa. A mnie <laughs>
To jest wyjmowanie złotówki w podatkach, w produktach, żeby państwu zwrócić 50 groszy i jeszcze powiedzieć, o, to PiS dał, to pójdę i zagłosuję w wyborach.
pełnić będą. A
To jest tego typu polityka gospodarcza.
Dobrze, ale w tym momencie, jak byście wy postąpili w tym momencie?
tak?
Z inflacją?
Programowo. Jak programowo byście postąpili?
Z inflacją jakbyśmy postąpili?
Tak.
Proszę pana, inflacja po pierwsze, nie ściemniajbyśmy, że ona spadnie zaraz. Inflacja tak rozkręcona, jak teraz jest ten, ona będzie spadać przez około 2 lata. Natomiast pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to jest nie dodrukowywać pieniędzy. Co to znaczy nie dodrukować? Właśnie nie pchać takich programów jak Laptop Plus, miliard złotych. Dopłata do telewizora w zeszłym roku pół miliarda złotych. I tak z każdą jedną pierdołą rząd na to potrzebuje pieniędzy. Skąd są te pieniądze kreowane? Z Narodowego Banku Polskiego. Czyli jeszcze bardziej drożyzna jest napędzana. Druga rzecz. Jak obniżać koszty życia? Przez to, że dopłacimy 16. emeryturę? No nie. Przez to, że utrzymamy niskie stawki VAT-u.
Panie, przepraszam bardzo.
Nic. Tani prąd, tanie paliwo.
Pan wygłasza wykład politologii, ale ja bym prosił o 5 punktów programu.
Konkretne projekty ustaw.
Co byście zrobili, że co i jak?
Panu tłumaczę. Tani węgiel, tani prąd, tanie paliwo. Nasze projekty ustaw, które leżą w Sejmie. One obniżają radykalnie opodatkowanie. I korzyść jest podwójna. Spadają koszty, spadają ceny, a za prąd, za węgiel, za energię elektryczną pan płaci w każdym produkcie. Pan płaci w każdym produkcie.
Ja to wiem.
A z drugiej strony ilość pieniądza w gospodarce się zmniejsza, czyli walczymy z inflacją.
Ale co można zrobić w zamian, coś, co naprawić można? Jak w tym momencie, trudnym momencie bardzo, krytycznym.
No to ja panu mówię, że tak się naprawia gospodarkę.
Nie podnosić podatków.
Tak się właśnie naprawia gospodarkę. Proszę pana, jeśli...
To by rewolta była już w Polsce.
Słucham?
Rewolta by była.
Podatków nie podnosić wystarczy.
Rewolta, jakby był tańszy prąd, tańszy węgiel, tańsze paliwo byłaby?
Nie.
No to o czym pan mówi?
No ale żeby było tańsze, to trzeba wyjść z tego kołchozu.
Dobrze, bardzo proszę kolejne pytanie.
To jest błędne koło, to jest błędne koło i jest to błędne koło.
Znaczy, ja mógłbym mówić edukacja, ochrona zdrowia, polityka tylko jakby
Ale ja, jeśli można, ja bym do pytania. 5 punktów przynajmniej, co zrobić i jak, żeby naprawić to wszystko.
Przedstawiciel kołchozu.
Jak Jakimi środkami?
środkami ustawowymi, no tak jak się robi. Proszę Państwa,
Nie, nie, to ja wiem. To jakimi działaniami?
no proszę Pana, rząd z 1 stycznia podniósł VAT do 23%. Nie musiał tego robić. W Unii Europejskiej wystarczy 5% minimalnie. To 18% podjął z własnej inicjatywy. Podniósł. To jest bardzo konkretny koszt. Pan Obajtek z Orlenem zafundowali nam co najmniej 2% inflacji w zeszłym roku więcej przez ceny paliwa.
To można tak mówić z pozycji krytykującego, a rządzącego inaczej to robi.
Przez ceny, nie z pozycji krytykującego, z pozycji człowieka, który zna gospodarkę. Wie, jak to się robi, proszę pana. Kto ma więcej pieniędzy? Mają więcej pieniędzy państwowe koncerny, ma więcej pieniędzy państwo, bo jak jest wyższa cena, to jest wyższy podatek i mają na prezenty wyborcze. Tak to działa, proszę pana. No tak to niestety działa. Bardzo proszę.
Dziękujemy. Dziękujemy. To będzie ostatnie pytanie.
Nie, ja jeszcze tu.
Trzy pytania i
Dzień dobry. Tutaj będę chciał jedną kwestię, padła o konstytucji.
Do redaktora.
Pan się poprzednik powoływał. Konstytucja zabrania odbierania obywatelstwa i można obywatelstwa się zrzec.
Panie pośle, jeszcze tylko jedna
Pytanie do pana Łukasza Warzechy.
A parlamentarne.
Czy przy zwiedzaniu Pałacu Branickich zamierza pan też obejrzeć najnowszą białostocką słynną inwestycję za bodajże pół miliona czy 400 tysięcy złotych? Nie wiem, czy pan kojarzy, przy Pałacu Branickich pojawił się niedziałająca toaleta publiczna. Tutaj jeszcze kwestia jest tych saperów, których wysłaliśmy na Ukrainę.
Dziękuję bardzo, przepraszam za informację, bo ja lubię takie historie.
Czy tych saperów to przypadkiem nie powinno być w komendzie policji, w Komendzie Głównej Policji i sprawdzać prezentów niespodzianek, bo widocznie mamy tylu saperów, że nie potrzebujemy ich w kraju, a jeżeli mamy sytuację, gdzie jest możliwość jakiejś destabilizacji, a jakichś różnych dziwnych pakunków w różnych ważnych miejscach, to wysłanie 50 saperów policyjnych to jest dla mnie kuriozum, ale chciałbym zadać pytanie do pana posła i do pana redaktora. Ileś lat temu czytałem o tym, że Polska władowała duże pieniądze bodajże z NCBIR-u w program gazyfikacji, badanie możliwości gazyfikacji węgla na złożach. Czyli nie wydobywamy węgla, nie spalamy go w kominach, tylko zamieniamy węgiel na złożu w gaz, który potem spalamy.
Podobna sytuacja jest parę ileś lat temu, była informacja Polska mekką łupkową, to nie wypaliło, ale inna sytuacja, polskie źródła geotermalne. Czy mamy jakąś klątwę na geotermię, bo dopłaty do geotermii dostał ojciec Tadeusz Rydzyk, więc tutaj po prostu geotermia została wyklęta jako potencjalne źródło energii.
W tej pierwszej sprawie, o której mówiłem na początku, czyli kwestia tego kontyngentu policyjnego, no ja tu nie chcę wchodzić w jakieś spekulacje, ale mogę tylko powiedzieć, że po pierwsze dziwne jest dla mnie, że nagle w polskiej policji było kilkudziesięciu saperów, bo jednak ładunkami wybuchowymi, no owszem, policja też się zajmuje w razie czego, ale jeżeli rozumiem, że to są no, pojedynczy funkcjonariusze w każdej komendzie głównej najprawdopodobniej, ale nagle jeżeli kilkadziesiąt osób o takiej specjalności wyjeżdża na Ukrainę, a policja dalej może funkcjonować, to można zacząć sobie zadawać pytanie, czy to na pewno byli policjanci. Albo czy oni, kiedy oni zostali tymi policjantami, czy aby nie przed samym wyjazdem na Ukrainę. No bo rzeczywiście wygląda to, przyznaję panu rację, trochę dziwnie. No nagle kilkudziesięciu funkcjonariuszy z całego kraju o takiej bardzo wąskiej i rzadkiej specjalizacji w policji wyjeżdża i nie ma ich przez 5 miesięcy. No to kto się zajmuje takimi sytuacjami w Polsce? Dziwne, prawda? Ale myślę, że właśnie już żarty na bok, natomiast rzeczywiście wiemy prawdopodobnie, po co pan inspektor generalny Szymczyk pojechał na Ukrainę, skąd przywiózł sobie tę rurę. Co to myślał, że to nie wiem, co jest puzon czy coś, czy nie wiem. Natomiast jeżeli chodzi o drugie pytanie, ja próbowałem kiedyś, prawdę mówiąc, odszukać czy sprawdzić losy tego, co się stało z tą koncepcją gazyfikacji węgla, bo rzeczywiście mnie to interesowało. Nie udało mi się tego znaleźć i w pewnym sensie zniechęciłem się i przestałem tego szukać. Faktem jest, że w ogóle NCBIR jest dziwną instytucją. Nie wiem, czy pan wie, że tam się ostatnio zmienił prezes i zmienił się przecież pod wpływem skandalu tego z dotacjami dla tych dziwnych firm. I nie jest to pierwsza taka sytuacja wokół NCBIR-u, więc na ile w ogóle ta koncepcja gazyfikacji była na serio, a na ile to znowu było coś dziwnego w ramach tego centrum, tego to ja nie wiem, ale ja bym się sam chętnie dowiedział, co się z tym wszystkim stało. Jak mówię, mnie się nie udało takiej informacji znaleźć.
To jeszcze, jeśli można o geotermię.
Proszę Państwa, to ja może, bo jest dużo zgłoszeń. Dwa słowa odnośnie geotermii i gazyfikacji. Gazyfikacja jest tematem niedokończonym, niedopracowanym. To znaczy jest tematem, który został przerwany i co do których jednoznacznych konkluzji nie mamy. I ciężko je mieć, ponieważ te badania, nie, jakby próby z tym związane nie zostały w moim przekonaniu ukończone, tak jak one powinny być przeprowadzone. I dlatego stąd te znaki zapytania. Co do geotermii, jest to potencjalny dodatek do naszego miksu energetycznego, nie mam co do tego wątpliwości. Natomiast jak pokazał przykład geotermii toruńskiej, te źródła są w różny sposób do eksploatacji, tak? To znaczy one mają różną temperaturę. To nie jest tak, że można w każdym miejscu Polski się wwiercić i tam będzie, prawda, doskonałe warunki geotermalne będą, więc to trzeba mieć świadomości.
One nie zdążą do tego, że one, wiesz, ruszyli mnie, to one klęska i klęskają, klęskają, klęskają.
To jest raz, a dwa, trzeba mieć świadomości, że
Jeden duch.
Poczekaj, jak się skończy spotkanie, to wejdziemy i nagramy pytanie twoje tak już bez publiczności.
również energia ze źródeł geotermalnych nie jest w stanie nam zastąpić na tę chwilę dwóch podstawowych źródeł, które w świecie funkcjonują energii elektrycznej.
Po spotkaniu.
To znaczy albo są to paliwa kopalne, węgiel, gaz, ropa i spalanie tych paliw kopalnych, albo energia jądrowa.
Nie, ja chcę, żeby słyszeli oni, a ja o czym chcę powiedzieć o robaczkach.
W tej chwili świat przy całej jakby rozwiniętej technologii źródeł odnawialnych i tak dalej, wiatraków, niewiatraków, wszystkiego, nie
Nie wiem właśnie, czy zdążysz. Przedtem jeszcze były różne osoby się zgłaszały.
Żeby ludzie wiedzieli, może
wynalazł do tej pory innego
No
niektórzy nie słyszeli.
stabilnego źródła o wysokich mocach, bo to było przy okazji tej dyskusji o wiatrakach ostatnio w Sejmie, szanowni państwo, gdzie powoływano się na przykład Niemiec.
Możesz o to samego zapytać, ja to nagram.
Bo przykład Niemiec nie jest szczęśliwym przykładem, bo oni mają duże problemy po ideologicznym odejściu od atomu. Mają tam w wiatrakach zainstalowane 10 razy więcej mocy niż my w Polsce teraz. 10 razy więcej. A to i tak nie daje im zbilansowanego, stabilnego systemu i musieli na gwałt wracać do węgla czy zwiększać spalanie gazu w swoich elektrowniach. Nie potrafili nawet dziesięciokrotnie większą zainstalowaną mocą tego systemu zbilansować. Więc, proszę Państwa, na dzień dzisiejszy to są i pozostaną spalanie kopalin i elektrownia jądrowa w najbliższej dekadzie, dwóch. To są główne źródła energii na całym świecie i nic nie wskazuje na to, żeby się to szybko zmieniło.
Szanowni Państwo, to już była ostatnia odpowiedź na pytanie, bo czasu już dla nas brakuje, a jeszcze musimy mieć chwilę na zdjęcia i reporterów, także
Ewentualnie przy zdjęciach jeszcze w kulisach, myślę, pan redaktor
dokładnie.
nie będzie się uchylał.
Musimy się trzymać.
Można krótkie pytanie tylko zadać?
Ale wyszedłeś na papierosa.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Zapraszamy serdecznie, Szanowni Państwo.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.